Mam dylemat. Czy skracać taki rzepak drugi raz, czy jeszcze odpuścić sobie? I tutaj bym się chciał was poradzić. Co robicie w takiej sytuacji? Nie wiem. Tutaj widać raz, dwa, trzy, cztery, pięć, osiem liści w tym. Tak od 6 do 8 liści. Trochę gęsto wyszedł. Znaczy, bałem się, że nie urośnie, bo susza była trochę. Ale musiałem po deszczu, więc powschodził galancie. <clears throat> Nie wiem, mam wrażenie, że niektóre liście robią się bladsze. Nie wiem, czy to brakuje już azotu. Całkiem możliwe. Co z tym skracaniem? Skracać drugi raz, czy nie skracać? Sieję dopiero drugi raz rzepak. W zeszłym roku skracałem dwa razy. Ogromny też nie jest. No i tak chciałbym się poradzić. Co o tym sądzicie? Napiszcie proszę w komentarzach.